Samorządowy Jarocin. Audycja finansowana przez Urząd Miasta w Jarocinie. W każdy czwartek o 12:15 w Radiu Elka.
Dzień dobry, witam Aldona Brycka-Jaskierska, witam również burmistrza Jarocina, Adam Pawlicki.
Dzień dobry, witam panią, witam państwa.
Panie burmistrzu, wszystko gotowe do otwarcia lodowiska? Można ostrzyć łyżwy?
Tak, ostatnie przygotowania trwają do wielkiego otwarcia lodowiska, które już mogło być otwarte od 1 stycznia tego roku, ale niestety pandemia popsuła plany i doprowadziła do zamknięcia lodowiska, zanim jeszcze zostało otwarte. Ale w tym roku wszystko wskazuje na to, że 11 grudnia właśnie otworzymy oficjalnie lodowisko, oddamy mieszkańcom do użytku i będą mogli już 11 i 12 grudnia nawet bezpłatnie jeździć po otwarciu tego lodowiska.
Jakie zatem atrakcje przygotowujecie na ten dzień, na te dwa dni?
Przede wszystkim o 16 będzie uroczyste odpalenie choinki i oświetlenia świątecznego na ulicach. Następnie przejdziemy na lodowisko i tam uroczyście otworzymy lodowisko. Będą też występy podczas otwarcia i również będzie można 11 zaraz po oficjalnym otwarciu pojeździć na lodowisku. Oczywiście o ile się wcześniej zgłoszą mieszkańcy i otrzymają bezpłatne wejściówki, które można uzyskać w sekretariacie Jarocin Sport. Również 12, czyli w niedzielę, również będzie można korzystać z lodowiska bezpłatnie, oczywiście po uprzednim pobraniu bezpłatnych wejściówek w Jarocin Sport.
Wspomniał pan burmistrz, że nie trzeba mieć swojego sprzętu, żeby pojeździć na lodowisku.
Nie trzeba mieć, można mieć swój sprzęt, już można ostrzyć łyżwy, natomiast jeżeli ktoś nie ma, będzie można wypożyczyć na miejscu w różnych rozmiarach. Łyżwy są, także można wypożyczyć, wypożyczalnia będzie do dyspozycji mieszkańców nie tylko podczas otwarcia, ale również podczas kolejnych dni, gdzie już normalnie będzie funkcjonowało lodowisko.
Już wiadomo, jakie będą ceny biletów?
Tak, wiadomo, jakie będą ceny. Cena biletów normalnych 60 minut od poniedziałku do piątku 10 zł, w święta i weekendy 14 zł. Ulgowy 8 zł w normalny dzień, w weekendy nieco droższy 12 zł.
Jakieś atrakcje specjalne na ferie zimowe?
Przygotowujemy również atrakcje dla dzieci, tak żeby rozpropagować. Myślę, że o tym programie, nad którym pracujemy, który nie został jeszcze dopracowany, no chcielibyśmy uaktywnić dzieci ruchowo i dać jakiś prezent ze strony gminy, przynajmniej na zachętę, żeby korzystać z tego lodowiska, bo przecież po to zostało wybudowane. Natomiast o szczegółach poinformujemy później przed feriami.
Lodowisko to jest część dużego projektu. Co z pozostałymi elementami tej inwestycji?
Budynek jako tako został oddany już do eksploatacji i mamy pozwolenie na użytkowanie. Natomiast trwają w tej chwili prace wyposażenia tego obiektu. Stąd kręgielnia, która już jest gotowa, nie jest jeszcze czynna, dlatego że trwa wyposażanie w meble, w wyposażanie kawiarni, która będzie przy lodowisku, również bilard będzie na miejscu, wyposażenie w meble. Jak tylko będzie to zakończone, uruchomimy również najnowocześniejszą kręgielnię w Polsce, która właśnie będzie w tym obiekcie Jarocin Sport. Już jest też na ukończeniu sala konferencyjna na 300 nawet do 500 osób, która już w niedzielę będzie użytkowana podczas gali wręczania nagród dla najlepszych sportowców i tych, którzy pisali prace magisterskie na temat Jarocina. I właśnie o godzinie 15 w tej sali konferencyjnej będą wręczane nagrody, po czym będzie również koncert Czary Mary, Niebios Dary, wokalno-taneczny koncert o tematyce świąteczno-zimowej, który przedstawi ognisko muzyczne z Jarocina i grupa taneczna pani Arlety Piotrowskiej. Także zapraszamy również na to wydarzenie. Także te dwie rzeczy już są ukończone. Niestety jeszcze męczymy się, że tak powiem, z przetargiem na wyposażenie kuchni, stąd ten obiekt w pełni nie może być eksploatowany. No tutaj doszło do tego, że piąty przetarg jest ogłaszany i nie możemy wyłonić wykonawcy. No, procedura przetargowa niestety utrudnia nam dopięcie jakby całości do końca. Ale te najważniejsze obiekty, jak lodowisko, uruchamiamy w najbliższą sobotę. Zapraszamy i to już będzie czynne. I również sala konferencyjna, w której również mogą odbywać się i koncerty, i wielkie imprezy, również będzie już od niedzieli czynna.
Dziękuję za dzisiejszą rozmowę. Burmistrz Jarocina Adam Pawlicki.
Dziękuję, do usłyszenia.
Samorządowy Jarocin. Audycja finansowana przez Urząd Miasta w Jarocinie. W każdy czwartek o 12:15 w Radiu Elka.